Witam, jestem dzisiaj na łódeczce. Warunki są dzisiaj takie, jakie widać, jest falka. Mamy 1 października i liczę na to, że dzisiaj odpalą się szczupaki na moim ulubionym jeziorku szczupakowym. A ja co? Nie przedłużam już więcej. Widzimy się już, jak oddam pierwszy rzut. Siedzi pierwsza szczupaczynka. Pięknie chodzi. Na wiróweczkę. Niewielki. Jeszcze się sam zepnie zaraz. Będę używał podbieraka, bo to bez sensu. Ale mam go. No, uspokój się, kolego. W końcu coś zgnęło, słuchajcie. Kurwa, już tyle czasu nic nie zrobiłem. Przepłynąłem prawie całe jezioro bez dotyku. Połówkę bez dotyku i w końcu tutaj coś się odezwało. Fajnie powalczył. Już nie na zero. To najważniejsze. Może zaczną gryźć i te większe. Się kurwa aż przestraszyłem. Jak wziął. Bo to rzecz była niespotykana jak dla mnie. O, jest drugi. <laughs> Nagrało się. Jedną. Ten chyba będzie jeszcze mniejszy. Albo i większy? Uuu. Ten trochę większy chyba. Albo ten sam rocznik. Dobrze, ty już chyba potrzebujesz operacyjnie. Tak. Ty już, koleżko, operacja. A jak operacja, to i podbierak. Dobra. Ale kurwa glut. Krew mu na razie nie lata. Dobrze. Puściłem, na szybciocha go wypuszczę. Płynie. Pięknie, dwa szczupaki w trzech rzutach. Super. Naprawdę jestem zdumiony. Obławiamy dalej. Muszę po prostu troszeczkę wolniej zwijać. Czyli jednak leniwe. Jednak jeszcze leniwe.
Stoi na wodzie, która ma dosłownie, nie wiem, pół metra może. Jakoś tak. <clears throat> Dlatego żadna gumka, tylko wirówka. Tutaj ta jamka to jest kurwa rzecz ciekawa w chuj, moim zdaniem. Tylko trzeba umieć rzucać. Jest. <laughs> Trzeci. To muszę odrobinę większy, gdzie mam podbierak. Kurwa, coś jeszcze mi się wczepiło. Chodź tu. Ale kurwa, ładny jest. <laughs> Ale będzie miniaturka piękna. Oj kurwa. Spójrzcie, co tu się wydarzyło. To jest chyba tylko lakier, ale generalnie przez to kurwa chujostwo chciałem to zdjąć kurwa i nie przyuważyłem tego, że haczę o to. I poszło, ale spójrzcie, jak to lakier jest już porysowany. No tutaj już widać normalnie te karbonowe, znaczy kurwa karbonowe. No, jak to się mówi? Włókna. To już jest niedobrze, moim zdaniem. Złamać się nie powinna, ale kurwa dzisiaj będę musiał chyba oddać na jakieś kurwa chuj wie co, coś tam, relokacja. Ale słuchajcie, jak pięknie strzelił. Ten strzał to był super. Niestety raczej nie będzie go widać, tego strzału. Ale o! Ale to już fajna rybka. <laughs> Kurwa, z takiego miejsca, nie? Pół metra wody nawet chyba nie.
No to już będzie taki pod 50. O panie. Może i nawet więcej. Stop, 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 kolego. Ej. Kurwa mać. No jaki niewyszalany. Lekko zaczepiony jesteś. Gdzie ty masz ten skrzak? Ała. Źle wsadziłem, nie będę ci wsadzał, jak masz tam ten. Patrzcie, jak on był kurwa zaczepiony, nie? No. O. Czy możemy liczyć na majestatyczne odpłynięcie? Ha. Czyli możemy liczyć. Tak, jak najgłośniej. Tak, żeby wszystkie szczupaki już wiedziały, że ja tu jestem. Czy to jest zabieg celowy? Tak. No, jakieś kurwa chujostwo zaczepiłem. Ale kurwa, no. Aż zeszło ze mnie trochę. Powiem wam, że radość się podbiła. Piękna sprawa, powiem wam. Piękna. Co to jest kurwa za folia?
Po prostu ktoś wjebał woreczek foliowy do wody. Przecież to jest pokurwione, nie? Ole, stąd ryba poszła, słuchajcie. Tyle bombli. Przecież to tak kurwa nie powinno wyglądać w Polsce. Przecież to kurwa taki śmietnik jeden wielki, ja pierdolę. Przecież to jest pokurwiony fest.